Wszystkim z tej strony Greening Squad.
Elo!
Oczywiście dzisiaj drugi vlog. Tej pani z wąsem nie znacie i nie poznacie. Także robimy hardkorowe wyzwanie.
E, mordo, weź czy się nagrywa już.
Tak. Oczywiście widzicie Maras, Maras w kasku, bo będzie nagrywał.
Siema, to ja. A, obroniłem go, kurwa!
Oczywiście jak wchodzi. To co? To zaczynamy ten sport.
Kurwa, Wiktoria!
O, Maras, majtki, majtki, majtki. Mm, mm, ups, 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 mm, mm. Maciek, kutas, umc, umc, umc.
Także YouTube'a!
Umc, umc, umc. Także ten tego, ja bym weszedł pierwszy, ale nie jestem takim hardcorem jak Maras w kasku. Oczywiście tutaj jest kurwa trawy pięć ton. Wysokość trawy kurwa minimum dziesięć metrów. Także kto wchodzi pierwszy? Raz, dwa, trzy, hipo trzy, wi, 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 Wiktoria, jesteś ty.
O kurwa!
Wysoko.
No!
Hardkorowo wysoko. Tu się wchodzi już na czwarty, już chuj. To co? To robimy wyzwanie. Kto jak najwyżej wejdzie? To Maras, lecisz pierwszy?
Nie, tyle.
To liczymy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Tak, nie!
Dawaj.
Ja na piąty wejdę i koniec!
Pięć. Ej, nawet nie wszedłeś.
Boję się, chłop.
Nie jesteś hardcorem, nie wszedłeś. Haha, nie wszedłeś.
Zobaczymy ty, pizdo!
Także ten tego, teraz ja będę wchodził. Maras będzie mnie nagrywał. Weźmie moją ino czapkę, kurwa, w pierdolkę. Musi mi dać kask, bo teraz ja będę nagrywał górę. Także pozdro. Będzie, za będzie załączony filmik, jak tu jest wysoko. Ale to już w następnej części. Także Maras teraz przyjmuje kamerę. I oczywiście, hello. Ja se lepiej zapnę, bo w razie czego jak spadnę,
Niech spadnie.
to będzie kurwa gigantycznie.
Wchodzisz!
Liczymy. Liczysz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąty.
O ja pierdolę. Gdzie ja kurwa wszedłem? Eee, chłopaki, ale dzwońcie po straż, bo ja nie zejdę.
Nie patrz się w dół, to będziesz wyżej.
Ja się trochę cykam. Żartowałem?
Pierdoliłeś się, to wejść na samą górę!
Nie, bo dużo nie zostało.
Dawaj, wchodzisz!
Jestem na którym?
Na dziesiątym!
O kurwa. Nie. Ja się cykam. Dalej nie wejdę.
Nie, nie namawiaj go, weź.
Marek, fajna czapka.
Dzięki!
Kogut, skacz.
Siema.
Skacz!
Glinik Skład prezentuje. Nie wchodźcie na słup, ja tego odradzam.
Ja też!
Nigdy w życiu tu nie wejdę już więcej.
Jasne!
Ja pierdolę.
No złaź!
A wiesz, jak się czuję?
Weź złaź, bo się miejsce w kamerce kończy.
Jakiej kamery?
Ty co masz na głowie?
Jeszcze jest. To jest ponad kurwa chłopie pięć minut.
Huh.
Ja pierdolę. Ja jestem debilem.
Czekaj, mordo, na nas!
Maciek nie wchodzi oczywiście, bo jest ciotą. Żartowałem.
No skacz już, kurwa, i chodź.
Nie, nie będę skakał. Ach! Jestem, kurwa, żyję!
No to masz.
Maciek jest najebany. A więc tak, oczywiście za wejście na dziesiąty stopień ma się posypać sto lajków minimum pod filmem.
<laughs> Z ledwości będzie cztery.
Chcesz być na bieżąco, daj suba i oczywiście komenty. Może się postaramy, to może wejdę na sam koniec.
Nie dodaj jednego suba, będzie cztery.
Adam za piątego.
Może jak coś tego, wejdę oczywiście, jak widzicie, o, to musi być. Także kończymy to.
Proszę.
Wyłączył się kurwa aparat.
No to zmienia.
A więc wrzu- wrzucimy jeszcze kurwa filmika z gry. Oczywiście coś pokopiemy z chłopakami. Także trzymajcie się.
Nie umiesz.
Glinik Skład.